I jeszcze raz Kafarnaum. Tutaj przed nami Jezioro Galilejskie, ruiny miasteczka, kolejne domy, a tam rzekomo dom świętego Piotra. Nad nim wybudowano taki kosmiczny kościół. A ja znowu chciałem opowiedzieć jedną historię związaną z tym miejscem. Opisana jest w Ewangelii Marka w drugim rozdziale. Kiedy dowiedziano się, że Jezus przyszedł do Kafarnaum, zgromadziło się tylu ludzi, iż nie mieścili się w domu. I wtedy pojawia się ten człowiek, chory, sparaliżowany na łożu. Na szczęście ma swoich czterech przyjaciół, którzy gotowi są dla niego się poświęcić. Jak to dobrze mieć czterech dobrych przyjaciół w swoim życiu. Macie tylu? Nie, nie chodzi o te setki gdzieś tam na Facebooku, ale o tych czterech dobrych, blisko, o tych duchowych przyjaciół, którzy gotowi są zaprowadzić was do Jezusa. No i oni biorą swojego przyjaciela na łoże i niosą go. Okazuje się, że w którymś z tych domów jest tak dużo ludzi, iż nie da się wejść do środka. Postanawiają wtedy wejść na dach tego domu, rozbierają ten dach. Oczywiście nie jest betonowy, nie jest z cegieł, jest to um, trochę patyków, może trochę gliny. Rozbierają ten dach i spuszczają go na y, łożu przed samego Jezusa. I wtedy ta niezwykła historia, kiedy Pan Jezus zamiast od razu go uzdrowić, na co czekali wszyscy, na co czekał On, Pan Jezus mówi: odpuszczone są twoje grzechy. No i wtedy pojawiają się, pojawia się konsternacja, pojawiają się pytanie, jak On może odpuszczać grzechy? Przecież tylko Bóg może odpuszczać grzechy. To było tak wyraźnie powiedziane w całym Piśmie Świętym. I wtedy Pan Jezus, żeby dać dowód tego, że On może odpuszczać grzechy, że On jest tym, który przyszedł, żeby odpuścić grzechy, mówi, co łatwiej jest powiedzieć, czy odpuszczone są twoje grzechy, czy idź, wstań, weź swoje łoże, idź do domu, czyli uzdrawiam cię. Oczywiście łatwo jest powiedzieć, odpuszczone są twoje grzechy, bo nikt nie wie, czy te grzechy naprawdę zostały odpuszczone. Powiedzieć zawsze można, ale dowodem tego odpuszczenia grzechów, tej mocy jest moc, którą posiada Jezus, bo On jest Bogiem i tym, który może odpuszczać grzechy i mówi do tego człowieka, a więc wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I on wobec wszystkich wstaje, bierze łoże i idzie do domu. Właśnie będąc tutaj, słyszeliśmy, jak jeden z przewodników, ksiądz, opowiadał e, pielgrzymom tą historię, a później e, mówi:
Skoro Pan Jezus odpuszcza grzechy, a Bóg tylko mógł odpuszczać grzechy, więc kim jest? Bogiem. Bogiem, który odpuszcza grzechy. Wielokrotnie to będzie Pan Jezus w ten sposób między innymi udowadniał. Ja, ja jestem, nie musi on tego mówić, skoro odpuszczam grzechy, jestem Bogiem. Kto teraz odpuszcza grzechy w konfesjonale?
Ksiądz Henryk, ksiądz Sławomir, ksiądz y, Andrzej, ksiądz Damian.
Ja chcę powiedzieć na podstawie tego, co czytam w Piśmie Świętym, że tylko jeden, jedyny Bóg, tylko jeden, jedyny Jezus może odpuszczać grzechy. On jest jedynym pośrednikiem, jakiego mamy, o czym czytamy w liście do Tymoteusza. I tylko do Niego możemy przyjść. Miałem tak wielką ochotę, żeby w tym momencie, kiedy On to mówił, że ma moc odpuszczać grzechy jako kapłan, chciałem go zapytać, czy może dać tego dowód. Tak jak dowód dał Jezus, mówiąc do człowieka: wstań, weź swoje łoże i idź do domu, uzdrawiam cię. Tak, żeby i on mógł dać ten dowód, że to nie są tylko słowa odpuszczam twoje grzechy, ale że to jest prawda, że on naprawdę może odpuścić grzechy. Ja wiem, że te grzechy, ten nasz największy ciężar z naszych pleców, z naszych serc może zdjąć tylko Jezus. I kiedy mamy te ciężary, przychodźmy do Niego, bo On jest tym najlepszym. Pamiętajmy też, żeby mieć dobrych duchowych przyjaciół, którzy pomogą nam przyjść do Jezusa, którzy pomogą nam nawet przez dach tam się do Niego dostać i znaleźć uzdrowienie, tak dla naszych serc, jak i dla naszego ciała. U Jezusa jest uzdrowienie całego życia.